Witam Was bardzo serdecznie w 16. odcinku z Grand Theft Auto Vice City Stories na PlayStation 2 w ramach ulubionego przez Was Zagrajmy w. I w tymże odcinku będziemy robić zestrzeliwanie, będziemy zestrzeliwać czerwone balony, ponieważ w sumie na dobry moment możemy to zrobić, ponieważ w zasadzie... A, muszę się oddalić, bo mi tutaj drzwi zasłaniają. Możemy to zrobić sobie, ponieważ nie przeszkadza nam to, żeby zrobić to sobie, bo przy okazji tak trzeba by było. Przy okazji byśmy mieli niedługo dosyć potrzebne przedmioty przy kryjówkach, które nam się przydadzą. I ten odcinek będzie wyjątkowo poprowadzony, no tak jak zdążyliście się przyzwyczaić już do GTA Liberty City Stories i tym podobnych gier, że w tym wypadku będzie bez mojego komentarza. Nie jest on potrzebny. Myślę, że znalezienie paczek nie sprawi wam problemu. A i przy okazji, tak jak już mogę wam przypomnieć, każda z lokalizacji odnośnie czerwonych balonów jest pokazywana potem na mapie, więc nawet jeżeli nie wiecie dokładnie, gdzie może być dana paczka, to i tak dzięki mnie możecie to zrobić w miarę ekspresowo. Oczywiście nie musicie dzięki mnie tego robić, bo są mapy zrobione, ale no słuchajcie, nie bez powodu nagrywam to w ten sposób, żeby wam tego nie pokazać. No gdybym tego wam nie pokazał, no to wiadomo, że byłbym no niemiłym człowiekiem, a raczej wolę być miłym, nie? Wolę być postrzegany jako taki człowiek, który woli pomóc, a wiem, że co jakiś czas odzywają się ludzie, którzy piszą do mnie, że o, dzięki za ukończenie gry na 100%, czy dzięki za coś tam, bo faktycznie gdzieś tam jednej rzeczy nie znalazłem, zagubiłem. A to się ceni. Tylko poczekajcie teraz, patrzę tylko jedno miejsce. Aha, dobra, to jest przy innym budynku. Także widzimy się niebawem przy końcówce tego odcinka, jak już zbierzemy wszystkie zestrzelone, no jak zestrzelimy wszystkie czerwone balony.
Your biggest mistake?
Move that car!
Being
Move your ass.
I've had enough of these British DJs.
Hey, you're gonna die.
I love my life. I love myself. Someone has to. This is Flash FM by
I'm gonna be in película.
Don't be fresh, homeboy.
Hello?
You're not even a target market.
The new 40, like, oh my god, you might die any moment.
This train stops here.
Of you, if she could. Twice. Flash FM! Man, I like dig this place.
Doofus!
Gotta clean your gun every day.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy. Suck lead, asshole. Wanna pray? May as well.
Just say no, crankhead. I know a way around.
Na tą chwilę już nie zbierzemy więcej paczek, ponieważ jedna... Zestrzelimy balonów. Zawsze mi się to myli i mi się to zawsze będzie myliło. Bardzo Was serdecznie za to przepraszam, ale przyzwyczajenia z tej serii są jakie są. Dwie paczki, dwa balony zostały w tym miejscu. Potrzeba do tego helikoptera i w tym miejscu. Ich na razie nie zbierzemy, bo trzeba gonić za misjami głównymi. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który pojawi się wkrótce.